Konferencji z udziałem prezesa Jacka Muzolfa. Zapraszam tutaj pana prezesa do nas, prezesa Polskiego Związku Tenisowego oraz prezesa Polskiego Stowarzyszenia Trenerów Tenisa, doktora Jerzego Zielińskiego, i oddaję im głos.
Witam Państwa serdecznie na 19. już Ogólnopolskiej Konferencji Trenerów Tenisa zorganizowanej przez Polski Związek Tenisowy i Polskie Stowarzyszenie Trenerów Tenisa. Polski Związek Tenisowy wkracza w nowy etap działania, można tak powiedzieć. Chcesz coś powiedzieć, czy mam dokończyć kwestię? <laughs> Polski Związek Tenisowy wkracza w nowy etap swojego działania. Chcemy, aby ta konferencja była dowodem na to, że planowana jakość i metody działania pozwolą nam polepszyć poziom polskiego tenisa. Zdajemy sobie sprawę, że sumienne i zespołowe działanie w oparciu o środowisko tenisowe, doświadczenie środowiska tenisowego, tylko takie działanie może nas poprowadzić do poprawy jakości polskiego tenisa i polskich tenisistów. Jeśli chodzi o trenerów, jest to, jeśli nie najważniejszy, na pewno bardzo ważny element szkolenia polskich tenisistów. Dlatego tak bardzo nam zależy na tym, aby konferencje były elementem właśnie polepszania jakości pracy. Na tej konferencji również zostaną zasygnalizowane zręby nowego systemu szkolenia, jaki Polski Związek Tenisowy chce wprowadzić. I dlatego zachęcam między innymi do tego, aby uczestniczyć w panelu dyskusyjnym, który jest zaplanowany na dzisiejsze popołudnie. Bardzo ważne jest, abyście się dzielili z nami nie tylko uwagami, ale też konstruktywną krytyką. Jesteśmy przygotowani na to i otwarci na chłonięcie wiedzy. Chcemy przy pomocy środowiska właściwie zarządzać polskim tenisem. Przy okazji, kończąc, chciałem podziękować Ministerstwu Sportu i Turystyki, które jest głównym sponsorem polskiego tenisa i sponsorem tej konferencji, Stadionowi Narodowemu, który jest gospodarzem tutaj, firmie Tretorn i Alfresan, którzy są oficjalnymi partnerami Polskiego Związku Tenisowego. Życzę Państwu owocnych obrad i fajnych zajęć. Mam nadzieję, jeszcze raz powtarzam, zachęcam do dyskusji, do konstruktywnej krytyki. Jesteśmy otwarci na współpracę i tylko dzięki zjednoczonemu działaniu możemy coś osiągnąć. Wierzę w to, że nam się uda. Dziękuję bardzo.
Witam wszystkie koleżanki i kolegów, bo jesteśmy wszyscy trenerami. Przede wszystkim chciałbym podziękować najpierw prezesowi i całemu zarządowi Polskiego Związku Tenisowego, że udało nam się bardzo blisko nawiązać współpracę i ta konferencja jest tego efektem. Nie musimy, tak jak przez 10 lat robiliśmy to sami, przy udziale Polskiego Związku Tenisowego. Tak to bywało onegdaj. Czyli serdecznie, panie prezesie, dziękuję i myślę, że uda nam się nawiązać współpracę w zakresie właśnie doszkalania trenerów, szkolenia systemu licencyjnego, tak jak jest to w wiodących krajach świata, że robią to trenerzy łącznie, nazwijmy to z działaczami, bo to jest działka czysto nasza trenerska, nie sportowa, nie promowanie samych zawodników Stowarzyszenia Trenerów, bo to inną drogą idzie, ale właśnie te kwestie. Jeszcze raz dziękuję. Chciałbym przywitać cały zarząd oczywiście Polskiego Związku Tenisowego, bo jest bardzo licznie tutaj obecny i dziękuję za przybycie, ale chciałbym też przywitać przede wszystkim gości naszych na czele z wieloletnim prezesem Stowarzyszenia Trenerów Tenisa, przez 10 lat działaliśmy, panem Stanisławem Szczukiewiczem, który był już tutaj krótko przedstawiany. Chciałbym przywitać również rektora Wyższej Szkoły Trenerów Sportu, który jest tutaj obecny, zaszczycił nas, był też prorektor, jest prorektor Akademii Wychowania Fizycznego. Chciałbym przywitać również kanclerza tejże szkoły, a przy okazji wieloletniego prezesa Polskiego Związku Tenisowego i przede wszystkim wieloletniego dyrektora największych onegdaj turniejów zawodowych w Polsce, czyli turniejów ATP, WTA, GNTS, wcześniej i Prokom w Sopocie. Ryszarda Fijałkowskiego witam serdecznie. No i chcę przywitać również, bo miał bardzo duży udział dla nas, dla naszego stowarzyszenia, Andrzeja Caruka. Andrzej, gdzie ty jesteś? Wieloletni wiceprezes, dzisiaj też jest dość aktywny i myślę, że będzie nam pomagał. Przede wszystkim chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Powstał również Polski Związek Stowarzyszeń Trenerskich. Już powstał. My jesteśmy jako Stowarzyszenie Trenerów jego cząstką. Są piłkarze, judocy, piłkarze ręczni, będą też inni. Próbujemy na tle tej deregulacji, i nie boję się tego słowa użyć, bałaganu w zakresie stopni, bo każdy związek robi to inaczej, mieć jakiś głos doradczy, nazwijmy to, bo tylko o coś takiego chodzi. Życzę owocnych obrad, korzyści dużo płynących ze słuchania wielu wykładowców, praktyków i teoretyków. Zapraszam naprawdę do zadawania pytań, do dyskusji. Proszę nie bać się również trudnych pytań, bo one powodują jakiś postęp, a nie tylko i wyłącznie gładzenie wszystkiego. Dziękuję serdecznie.
Ja nie wiem, może pan Lisicki był już tutaj witany, ale ja chciałbym powitać pana Lisickiego w swoim imieniu. Bardzo nam miło, że pan tutaj przybył i podzieli się swoimi doświadczeniami. Także polski tenis to nie tylko kraj, ale widać, że nasi rodacy działają w innych państwach z olbrzymimi sukcesami i ze wspaniałym skutkiem. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że pan przybył i zachęcam państwa do wysłuchania wykładu pana Lisickiego. Dziękuję.